Dobra, słuchajcie, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj. Dzisiaj w takiej sympatycznej, w sympatycznych okolicznościach przyrody. E, Mariusz Jażdżyk, Michał Tytła, Piotrek Morda, Piotrek Morda. Ale on jest gaduła. On jest gaduła, go nie przebijesz tam. Adaś Chwedczuk, Odyn, Maniek Ciepluch, jeszcze będzie wiele innych osób. E, dzisiaj, dzisiaj tutaj, tutaj zjechaliśmy się, spotkaliśmy się, żeby Mariusz w ten sposób chce podziękować osobom, które uczestniczyły, uczestniczyły w zbiórce pieniążków dla Adasia Idczaka, dla jego syna. Gdzieś tam, gdzieś tam będziecie widzieli, będziecie widzieli historyjkę. Historyjkę, Mariusz, ty mi nie uciekaj. No to dubel numer dwa, kamera akcja.
No to, no to jeszcze raz, dubel.
Dobra, e, słuchajcie, Maniek nam ustawił kamerę świetnie, pięknie, wiewiórki, bobry mówią dzień dobry. Tutaj jest motywator akcji dla Adasia Idczaka, dla jego syna, dla Szymona. E, w Anglii pozbieraliśmy troszkę pieniążków dla tego chłopaka, który tych pieniążków bardzo potrzebuje, dla jego ojca, który też jest w kropce. E, bardzo fajna imprezka, bardzo fajna, fajna inicjatywa. Maniek, dzięki piękne.
Nie ma za co, tak samo dziękuję wszystkim. Dziękuję, o, Mańkowi, Gold Mańkowi, Bartek, e, zjadowca historii, tak samo się do, do, doczynił, i Rutus, i taka firma, jak to się nazywa? Leisure Promotion?
Legion Promotion, tak.
Leisure Promotion. Oni dali najwięcej praktycznie, tak za, zawsze wspierają.
To musisz tak mówić, jakbyś kluski do gęby wziął, nie?
Leisure Promotion, no. <laughs> No, dzięki Peter. I w ogóle dzięki wszystkim, wszystkim chłopakom, bo dosłownie jaki z Polski, no szkoda, że z Polski nie mogli przyjechać, bo troszeczkę za daleko. Ale jaki Happy Hunting, Golden Monkey.
Jak nie mogli przyjechać? Zobacz, tam z drugiej strony kamery Odyn jest, zaraz go zetniemy.
A no i jest, Odyn, Odyn przyjechał bardzo mocno w, w, w wspartą akcję. Kurka, dzięki Odyn, ukłon. Nie, my się śmiejemy teraz, bo mamy dobre humory, ale naprawdę, na, na, naprawdę, kurde, to jest rewelacja, że tak, że tak się udało. Ja nawet nie liczyłem, że... Pamiętam pierwszą, pierwsza akcja jaka była, tam było sto dziewięćdziesiąt siedem funtów. Ja prosiłem chociaż żeby do dwustu dobiło. A tu kurka już jest ponad prawie dwa tysiące funtów, także niesamowicie, niesamowicie.
Rewelacja dwa tysiące u ciebie, a to jak mówię, tam był jeszcze Maniek. Maniek, chodź się pokaż, chodź się pokaż widzom.
Chodź, nie, ja już mówię ogólnie z, z, z Maniusiem tak samo.
Temu też bardzo dziękujemy, to był kolejny, kolejny organizator kolejnego fragmentu aukcji.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Także super.
Tak, ja tam troszkę swoją cegiełkę dołożyłem do tego wszystkiego. Gdzieś tam około, Boże, tysiąca złotych wpadło na konto e, Szymona, także cieszę się ogromnie, że, że ludzie dali, tak, że ludzie, kurde, dorzucili się do tego.
No.
Tak jak mówię, tak samo zwiadowca historii dorzucił dzisiaj też kubeczek, torebkę, jakieś tam pierdółki na aukcję. Dzisiaj zrobimy taką szybką licytację na polu, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A, jeszcze jedno, poczekajcie.
Co tam jeszcze wygrzebałeś?
No właśnie.
Szabla przyjechała.
A szabla, kur...
To jest właśnie ta szabla, która jutro zakończy się, zakończy się ten, e, aukcja.
Aukcja.
I tak chciałem powiedzieć, jeszcze raz ktoś nazwie mojego kolegę burakiem, to zetnę mu łeb.
A nie, ja tam się wam y, nie będę używał tych buraczanych słów, <laughs> wywalone na was.
Do, do, dokładnie.
No.
Kochajmy się, ludzie, kurka, życie nam już ucieka, bo już jesteśmy, idziemy już w dół, także no już.
Gdzie? Ja? Ja nie, ja nigdzie nie idę.
Dobra.
<laughs> Spoko.
Zaraz idziemy
Na razie.
Idziemy kopać.
pokopać, zaraz idziemy pokopać. W tej chwili dziękujemy jeszcze Mariuszowi za to, że za tą zbiórkę, za pomoc w tym wszystkim. Zaprosił nas na swoją farmę i u niego mamy okazję.
Tak, to jest taki, taki bonusik dla tych wszystkich, co pomagają, także mam nadzieję, że każdy znajdzie chociaż jakiegoś fajnego hamerka albo, albo Odyn znajdzie w końcu swojego upragnionego denara srebrnego.
Okazję zakończyć imprezę.
A jest szansa.
Dobra, jeszcze tutaj przez chwilę będę kadrował chłopaków, którzy przyjeżdżają, bo to, to są ludzie, którzy wspomogli aukcję, więc warto, warto ich wyłapać.
Dobra.
Dzięki serdeczne, no i, no i popatrzcie, kto tutaj jest.
O kurde. <laughs> Znowu raz, znowu ja. Znowu ten burak z Polski.
Bo czekaj, teraz machamy, teraz niech ostrość złapie autofokus.
Autofokus.
A, jest Odyn, tak. Maniek znowu w kadrze, tak.
No, znowu Maniek.
Zno, znowu Maniek paskudny.
Jak się nazywa ta miejscowość?
Michał.
Grunwald!
Adaś Fedczuk, Piotrek w tyle.
Nagraj coś, Adaś.
Tak, tak.
Adaś, Adaś, gdzie jest Adaś? Adaś, podejdź, że do płota. Tam w dali Sławek, cała ekipa, fajni, fajni, mili ludzie. Na razie kończymy, jeszcze wrócimy do relacji, jak więcej nas przyjedzie.
Tanka. Się zebrała dzisiaj, proszę.
Atmosfera się zagęszcza, Odyn dostał czapkę, żeby więcej nad Tamizą nie marznął w uszy.
No nie ty to. To no dobrze.
Coraz nas więcej, coraz weselej.
Myślałem, że będzie jakaś przypołowa z gołębiem.
Coraz weselej.
Ale występuje. No zabrałeś go ze sobą? No jest, jest.
No, może nie siadać. Jego.
Coraz weselej, coraz więcej. Dzisiaj będą takie ujęcia po ostatnim uszkodzeniu kamerki.
Witam.
Nadganiamy, cześć. Witaj, witaj. Nadganiamy i ratujemy sytuację. Fajna, bardzo fajna ekipa. O, Michał znowu z boku. Laczki zakłada, szykuje się na pole. Michałe, pomachaj widzom.
Dzień dobry.
W oczekiwaniu na spóźnialskich jeszcze jeden rzut oka na, na gości imprezy, tak.
No jest ten bocian, czy nie ma bociana?
Nie ma, nie ma. Jeszcze w locie.
No ile, za ile będziesz? Trzy minuty. Dobra, to trzy minuty czekamy, no hej.
Ostatnie trzy minuty.
Trzy minuty.
Zawsze zakręcony jak byk na lodzie.
No to musicie zobaczyć. Poszukiwania w angielskiej mgle. Nie wiem, nie wiem, na ekraniku kamery nie widzę, czy w ogóle wy będziecie widzieli poszukiwacze. Takie ciemniejsze cienie w ciemnej mgle. Rewelacja. Rewelacja. Gdzieś tam podobno jakiś hamarek już wyszedł. Szukamy, szukamy sobie. Będę informował na bieżąco. Jest pierwszy moniaczek. Wiatru nie ma, ale zimno, mgliście i, i mokro. Ja go nie mogę doczyścić bardziej. To się wszystko marzy niestety, także nie wiem, czy destrukt, czy coś ładniejszego zakładam. Zakładam najgorsze, diagnoza nie jest najlepsza. No ale pierwszy moniaczek dzisiaj siedzi. Tym razem plomba. Ja na niej nic nie widzę. Nie wiem, czy coś na niej... Coś jest, jest jakiś napis. Będziemy czyścić, będziemy patrzeć, co to za plomba. No, psuje się ostrość. Od tej mgły na pewno. No ale plomba też niezła. Fajnie. Na tej farmie zawsze mam szczęście brnąć w błocie. No i ponownie brnę w błocie, ale teraz fancik z rodzaju tych, co lubię. Tylko szkoda, że zgnieciony, ale jest naparsteczek. Jest naparsteczek, naparstunio. Jaki fajny zielony. Jest bardziej zielony niż moje portki. Super. W oddali szum samochodów mknących we mgle gdzieś tam po autostradzie. Za czorta groma tego nie zobaczycie.
Tym razem kuleczka od muszkietu. Taka masywna, duża. Ale to nie kuleczka, jest meritum sprawy. Chciałem wam pokazać, jak to dzisiaj wygląda. Kilogramy na butach. Naprawdę kilogramy. To jest wszędzie oklejone dramatycznie. Jeden but, drugi. Odpadnie, przykleja się następny. Chodzi się bardzo ciężko. Nie za specjalnie. No ale, ale wciąż do przodu. Także pozdrawiam i szukamy kolejnej jakiejś konkretniejszej rzeczy. No ten raz walka była ciężka. Kopany przedmiot przykleił mi się najpierw do szpadla, potem do buta. Odklejałem to błoto, kombinowałem, gdzie on zniknął. Był sygnał, nie ma sygnału. Dramat. Ale wynik jest taki, taki powiem wam, obiecujący, z tym, że nie jestem w stanie go tutaj wyczyścić. Cieniutki przedmiot o pożądanym przeze mnie kolorze. Nie widzę żadnych fragmentów rysunku, ale mam nadzieję, mam wielką, wielką nadzieję, że jest to właśnie hamerek, tak. Gdzieś dopadnę się do wody, umyję go, wyczyszczę. Na pewno zobaczycie go po oczyszczeniu, będzie wiadomo co to. Na tą chwilę miejmy nadzieję. Jeżeli hamerek, to bardzo wytarty, ale, ale liczy się. Na wyjeździe podwójnie. Powiem wam tak, detektoryzm powoli staje się dla mnie sportem ekstremalnym. Co jest powodem? To jest blaszka, prawda? Z tej strony tutaj pod tym moim brudnym paluchem, o pod tym, widzicie, przebija takie coś bardzo inspirującego. Spójrzcie, co mnie spotkało z drugiej strony tej monety. Rozumiecie ten kolorek? Kolorek, co człowiekowi z bani potrafi zrobić. Inspirujący, prawda? Ja wiem, co to jest, domyślam się. Widziałem je wcześniej. To jest token do gry. To jest token do gry. Tutaj mamy świętego Jerzego, nieudolnie odwzorowanego, walczącego ze smokiem. Z tej strony on jest zarośnięty. Jakaś gruda taka, ja go spróbuję potem wodą przemyć. Wydostać to tutaj będzie twarz Wiktorii, taka nieudolnie odtworzona moim zdaniem. Jak będzie, to zobaczymy. Wyczyszczę, to pokażę. Jak będzie coś widać oczywiście. Pędzimy dalej.
Maniuś podniósł, ale to fajne jest. Hamera, Maniek podniósł, Gold Maniek. A ja podniosłem coś, co nie do końca wiem, czym jest. Po okręgu są jakieś twarze. Nie wiem. Nie wiem, czy to guzik to nie jest, bo to nie jest montaż pętelki. Chyba jakiś tokenik będzie też. Tak przypuszczam. Ja nie wiem, czy to w środku nie jest... Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wyczyszczę, będziemy oglądać. Spróbuję wtedy to z...
Jak myślisz, to jest współczesne czy stare?
I tutaj... Nie, na pewno jest stary coś. Tylko pytanie, z jakiego materiału.
Mhm. Może tombak, ale on by zrdzewiał. Się skorodował.
Raczej tak.
Nagrywasz?
Raczej tak, tak. Nie jest za ciężki, to może być srebrzone, srebrzone, e, złocone srebro, wiesz?
Mhm.
Bo on nie ma wagi na złoto tak na rękę. Chociaż ja wiem, ręce zmarznięte.
Chodźcie nagrywać.
Rafał, szczęśliwy znalazca. A tutaj reszta załogi, oba Adamy.
Adaś, pomachajmy!
Adamy, tak. Oni, oni się kręcą i przeszkadzają.
Hej, hej!
O, proszę cię bardzo.
Dziękuję.
Mili kochani moi, końca dobiegł dzień pełen emocji. Kopanie, tak jak widzieliście na początku, charytatywne, poświęcone, dochód z kopania poświęcony e, częściowo e, na rehabilitację Szymona, syna Adasia Idczaka. Tutaj z tego miejsca na prośbę Mariusza Jażdżyka wielkie podziękowania dla e, Lisure Promotion, e, sklepu, który w Anglii prowadzi sprzedaż akcesoriów dla detektorystów i który w stopniu ogromnym wsparł tą całą licytację prowadzoną przez Mariusza. Wielkie podziękowania dla Bartka, zwiadowcy historii. On również tam przekazał pewne rzeczy. Do tej pory cała akcja przyniosła dochód siedem tysięcy siedemset złotych polskich. Jeszcze trwa licytacja szabli. Gorąco liczymy na to, że uzbieramy kwotę dziesięć tysięcy. Byłoby bardzo fajnie i bardzo miło. No tutaj ogromne podziękowania dla dwóch podstawowych graczy, graczy naszej, naszej Osób, które napędzały całą akcję tutaj w Anglii. Mariusz Jażdżyk, on był tytanem tego dzieła, w ogóle pomysłodawcą. No i Mariusz Ciepluch, on, on bardzo czynnie się w to włączył, tam sporo pracy w to włożył, no ale też dzięki wszystkim, którzy wsparli, którzy, którzy w jakiś sposób starali się udostępniać, przekazywać informacje, wspierać finansowo. Takich ludzi była cała rzesza, nie sposób wymienić. Ja nie mam pojęcia kto. Wydaje mi się, że wszyscy. W czasie kopania pojawiły się, dzisiejszego kopania pojawiły się bardzo fajne znajdki, skoczyły jakieś rzymki, Piotr wykopał jakąś monetę norweską srebrną, jakieś sześciopensówki, sporo hamerków, oczywiście złotko, chyba widzieliście, chyba się nagrało, mam nadzieję, obrączka. Do tego wszystkiego dochodzi najpiękniejsza moim zdaniem moneta w historii Anglii. Ja je najbardziej kocham ze wszystkich, uwielbiam. Łukasz znalazł skita, a skity są przepiękne, mówię wam, cuda, małe cuda, cuda arcydzieła. Łukasz znalazł skita, było zacnie, było pięknie, dzięki Mariusz. No i dzięki wam wszystkim za to, że byliście, wspieraliście, kopaliście tam z nami, w-, przywieźliście mnóstwo humoru, wiedzy, mm, nie wiem czego jeszcze, ducha. Ducha przywieźliście. Ducha takiej wspólnoty, super było. Pyszne ciasta, wspaniałe kiełbaski. Pff, oj. Oporowo. Oporowo dla mnie maks. Podobało mi się niezwykle. Jedyne, czego mógłbym się ewentualnie przyczepić, to te pięciokilogramowe buły z błota przyklejone do, do butów i siedmiokilogramowa przy, przy szpadlu. Poza tym było genialnie. Dziękuję wam wszystkim. Pozdrawiam. Dziękuję tym, którzy brali udział w kopaniu i tym, którzy oglądali oczywiście filmik. Pozdrawiam wszystkich równie gorąco, kopaczy, nie kopaczy. Fijsie garbaty jesteście. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam i hej, hej.